Witajcie, z tej strony Kazik. Dzisiaj zaczynamy nową serię, też realną, ale z deczka w innym składzie, z deczka na innej maszynach i z deczka na innej mapie. A dzisiaj ze mną Kiełpik.
Mówiłeś. No elo.
Nieważne. Miki?
My z po wojaku.
Siema, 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 siema.
Jak zawsze.
Gdzie on tam w los? No i Lufty.
A dzisiaj w górę, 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 górę. Wszyscy się.
<laughs> Jeden poważny człowiek, który stoi twardo na ziemi. Ale co? Yy, pokażę wam teraz do góry troszkę polecam, pokażę wam tak. Tu mamy zajebiste silosy na...
Łapy w górę, w górę, w górę, w górę, w górę.
Zajebiste silosy na zboża i inne jakieś tam pierdoły, jeszcze nie wiem dokładnie. Tu mamy w ogóle takie duże, duże... Yy, na maszyny. Tam mamy kolejne na maszyny, tutaj mamy do kurczaków, trochę tych kurczaków już chodzi, nie kupowałem, ale już są.
E, a tu mamy patatę. <laughs>
<laughs> Tu ziemnioki będą się sypać.
Patatę! A to nie powinno być pod... Nie, patata? Nie.
Patata.
Potato.
Kurwa, patata.
Potato, potato miał być. Ale
To może
Tej.
wiesz, Kazik,
potem. Po portugalsku.
Romelacha, mais.
tego, co, z tego co, co czytałem o tej mapie, to ma być coś takiego, że jakby sypał do głównego
Ej.
No tam, tam, no to tu powinno się sypać chyba.
zbiornika, no nie? To z głównego zbiornika ma się prze, przesypywać tutaj, możesz wygarniać sobie jakimś manitu.
Ej, chłopaki, bo ja przyjechałem skuterem dzisiaj. Da ktoś się karnąć?
<laughs> E,
Moim areowcem?
Ja się karnę, daj mnie.
jaki skuter.
No chodź, patrz, a to...
E, Miki, odkurz sobie tapicerkę od razu.
Ale to ja tym przyjechałem, ej.
Ale tapicerkę sobie odkurz odkurzacie.
Jeden mój.
To taki...
Ej, czemu taka maszyna
Ty!
A to chyba wojakiem zalałem.
Ty, patrz! Jak, jaki gniotownik!
stoi na zewnątrz? To nie jest gniotownik, to jest ten.
Albo...
To karnia.
To karka chyba.
Tokarnia, no właśnie.
Tokarka. No dobra, niech będzie i tokar.
Gniotownik.
To chuj odkurzę
Gdzie to?
O, odkurzacz!
jeszcze, poczekaj.
Ty.
Dobra, yy, także tutaj mamy
Kompresor.
Poczekaj, to wezmę, wezmę kanister, bo nam w kombajnie paliwa brakło, to wezmę tą piątkę, to może zjadę do domu.
kombajny. Yy, ogólnie ludzie, mapa wygląda tak.
O, patrz!
O, muszę nakręcić się. Strasznie płaska jak trzynastolatka. E, nie wiem, nie sprawdzałem. E, no i tak.
Ty?
Cii. Mamy duże pola, ze względu na to, że teraz zaczynamy w czterech, później będzie sześciu, ośmiu, dziesięciu, dwunastu, a nawet szesnastu na tej serii. Więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, zasubskrybuj, żeby doczekać się do takiej akcji.
sto dwanaście.
A dzisiaj mianowicie polecimy sobie tutaj na tą szósteczkę, bo jest mała, nas jest mało, a później polecimy sobie tam, jak się wyrobimy. E, fucked up. Nie ustawiłem. Moment, wezmę ten telefon, bo nie ogarniam. E, nie wiem, ile nagrywamy, najgorsze jest to, ale zaraz będę wiedział tak na łoko. Na łoko to chłop w szpitalu, no.
Ej, ale jaka bożka tam jest, widzieliście tą bożkę?
Umarł.
Co?
Ty.
Tak.
Jaka bożka tu jest. Panie,
Jaka
Gdzie?
taką, taką bożką to byś pół nogi uciął.
bożka?
Jaka busz?
Kurwa, ta szlifierka.
To
Duża.
G- gumówka, jak ty to mówisz, kurwa.
bożka jest. <laughs> To jest...
Kątówka prawidłowo.
No.
To jest... Bożka to jest, ty.
Szlifierka kątowa.
Bosch to masz nazwę firmy. E, dobra, ludzie.
Bożka to jest.
Sz.
Szywe nogi jak sroż.
E, ja lecę sobie na kombajn. Nie wiem, kto w co jeszcze wsiądzie. Na pewno...
No to ja, ja sobie pójdę w ten.
Nie, nie pokazałem ludziom przez was co i jak, ale dobra.
A.
E, no i tak, dobra, mniejsza z tym. E, tutaj mamy właśnie Rosselmasze. Dobrze mówię? Tak, to się... To
Tak, tak,
Nie,
są Rosselmasze.
Roselmasza.
Kaziu, to są, to są Nicholandy.
Rosyjskie Roselmasza.
Rosel masz, tak. Tam jeszcze, to przejadę tutaj w lewo i tak. Na start, bo nic nie dokupowaliśmy. Tam mamy jakąś ładowareczkę, tutaj mamy yy, opryskiwacz, dwa pługi, <laughs> kiełpika z przyczepą.
Kiełpika.
Kiełpika.
Yy, do siana tutaj mamy yy, prasę, siewniki jakieś, yy, grubery, yy, rozsiewaczkę po prawej stronie, jeszcze dwa
Mikiego.
Luftiego.
fendy i yy, ten teges. <laughs>
Choposzków.
Ktoś, dobra, wziął tam ten header, pasuje, to ja jadę sobie wziąć na...
Kaziu.
No.
A powiedz mi ty jedną rzecz, tylko tak od serca.
No.
Czy to czujesz?
<laughs>
Co?
Nie, nic, dobra. Na które pole jedziemy?
No
Na sześć.
Szóstka.
szóstkę.
Ale szóstkę tam dziki szarżowały, panowie, ja nie wiem, czy tam, ja tam się boję jechać.
Nie, tam akurat nie ma, bo nie zapisałem.
Nowy save.
A, to dobrze, to dziki nie szarżowały jednak, to pomyłka. To wcześniej szarżowały kiedyś.
Kiełpik, przepuść mnie.
No ja cia cia.
Leśniczy przyjechał cały zapłakany, mówi, matko bosko, co ja zrobić mam?
Spokojnie. Bierz mnie lewą twoją.
Bierz mnie, ty! Bierz mnie!
Uuuu.
Dobra.
No jak?
No i jak normalnie, gościu. Eee, bo jak?
Bo jak ty chyba jesteś?
No właśnie. Dobra.
Ty, widzia widziałeś, Miki, czy masz drugą ośkę skrętną?
Kogut nie poszedł.
No ba.
Jak drugą przy wózkach?
Ale przy, przy, przy wózku, no.
<gasps> Ale brama by mnie pierdolła.
No Boże.
Człowieku, ja tu jadę, a Andrzej już zamyka.
Czekaj, ło.
Kaziowi śmierć przed oczyma przeszła normalnie.
Heh.
Raczej pod kołami.
Kasia, mówiłem, nie pij tyle. Nie pij przed odcinkiem, mówiłem.
Ty, tylko wolno tu jest, bo tu trzydziestka tylko.
Dobra, cicho, policja nas nie czapnie. O, autosave był, bo był lag.
O, Kazika to stop jest.
No nie miałem.
Nieważne.
Znowu Kaziu będzie miał tylko lagi jak zwykle.
Taki komputer.
Nawet nie wiem, czy to było z pierwszej komputer, jak co, jak co, ale jest dobry.
Dobra to jest zupa z bobra.
Jeszcze lepsza zupa z wieprza.
A najlepsza z wieprza.
No, na słomę czy na sieczkę?
Ej!
Na słomę, no hajsy muszą się zgadzać.
Na słomę.
Tak wtedy, na słomę czy na sieczkę? No w prasy wszystko jedzie.
Na sieczkę.
Na sieczkę.
No to ty się pytałeś.
No, tylko kiełpie jest z tym Januszem, no nie?
Yy, Mikuś, jedziemy od Luftiego. E,
O, Kazik.
To ja sobie
no właśnie nie wiem.
To
poprzeczniak pyknę, nie?
E, co jest, kurde, że...
wie, wiecie może tak powcześniak.
O.
Ogień.
Nie.
Co ty robisz?
No nie mogłem wózka ścio- z wózka ściągnąć, poczekaj, aż go przepchnę tak nierealistycznie, ale... No bo mnie zirytował, co nie? Poczekaj, G X, a właśnie nie wyłączyłem.
Kaziu, uciekaj, uciekaj, bo cię zahaczę. Ty, kombajn mi się zapchał, Boże, zobaczcie ile słomy wyrzuciłem na tym.
I, ja to tak wie...
Jezu.
No nie mów, że to tu poprawione jest na tej mapce coś.
Nie wiem, ale kombajn mi się chyba zapchał.
Ale, ale żeś skopał tamty.
No ale ja nie wiem...
Ty we, we, weź tą młocarnię tam włącz lepiej.
Nie.
Ech.
Co ty, Kaziu, płaczesz?
No bo kuźwa, ja chcę tu mucić, a nie mogę, no.
No poczekaj, no zrobię ci po...
Jedzie za kasa.
Pa, znowu mu się zapchało, lol, ale zwała, fajne.
Poprzecznie.
No.
Tylko wózka tam nie przestaw.
Proszę, Kaziu, to, to cię przodem puszczam.
O, dziękuję. Patrz, to ci te przodem. <laughs> Co za cholernik. O, Miki się wcina. Poczekaj, Lufty, bo...
Odsuń się.
U.
Nie, nie chcę słomy rozpaprać.
Patrz, jak zawodowo to robi.
To chłopaki, poprzedniaki pierwsze dnia.
No.
Tej połamie, połamie dyszel mi.
Nie. Ezy. Pezy. Lemoniada z kłezy.
Ej, to było pryskane, czy nie? Nie.
Nie, pewnie.
Nie, ale leci w miarę.
Także no... Ale fajnie to wyje wszystko.
Ej, no ale te Roselmasze są ogólnie fajne.
No.
Ile tam jeździcie?
Fajne, ciekawe, kurwa. Nie wiem.
dziesięć, dziewięć.
Ok.
dwanaście.
Mniej więcej.
Nie, ale, ale całkiem w pompkę. Jak je fajnie słychać. Ja jeszcze nimi nie muciłem chyba, ej.
Mhm. Ja muciłem, ja pamiętam, jak robiłem o nich ten odcinek z Gold edycji tej, co wyszło w piętnastce, to pamiętam, jak opowiadałem o nich, nawet czytałem, oglądałem filmy nawet o nich. Tak, tak się przygotowałem.
A. No to perfekcyjnie. Jak ktoś nie wie, to kanały do chłopaków niżej.
Tak, tak,
Kazimierz.
No.
zapraszam, zapra zapraszam do Kazika.
Prasować to od razu, czy, czy nie?
A możesz wziąć, szczerze mówiąc, prasę i będziesz sobie prasował, nie będziesz się nudził.
Kostkę, co?
Tam. I tak innej prasy nie mamy.
A nie wiem, czy, czy tam mocy nie będziesz miał za mało do tej kostki.
Nie no, Fendzik
Da radę.
Eee, czekaj.
da radę, ej.
Dobra? No dobra.
Da.
siedemset szesnaście to jest.
No, siedemset szesnaście ma dwieście coś chyba.
To da.
Watching in my room.
A no, ostatnio z chłopakami trafiliśmy na fajny filmik siedemset szesnaście w szóstce zagonówce takiej małej?
Faworytem jeszcze. W piątce zagonówce.
Czy w piątce zagonówce, to była masakra. Latał z nim za dwadzieścia na godzinę.
Taką unią zagonówcą, nie taką ten, tylko taką, taki mały skibak jeszcze była, nie?
No na tych malutkich,
Na tych wąskich.
To
normalnych, no takich, takich.
Na pod, do podorywki.
tak ganią jak szmatę, jak Kaziu byka za rogi.
Heh.
A dzisiaj przeprowadzałem dziewięć krów? No.
Nie bałeś się, że cię ugryzą?
Za rok.
Nie, ja się, ja się cielaków swoich nie boję. Jak mnie pierdolnie, to człowieku wiem, że żyje.
Ej, ej, jak, jak mi pierdyknie, to ino roz.
To, to
I no.
Wtedy się budzi.
Kaziu zaraz, to Kaziu zaraz podniósł, zdejmuje i zabiera do zagrody.
Heh.
Od tego mam ciebie.
Nie, nie, nie.
Tu.
Kaziu akurat w tych zabawach twoich to ja nie uczestniczę.
Poczekaj, przyjedziesz, jak prawko odbierzesz.
Ej.
Jedyne, czego ci odmawiam, to zaganiania twoich krów do obory.
Ej, ale jedziemy, jedziemy, jedziemy. I nic się nie zmienia, jedziemy, jedziemy.
<laughs>
I prosto.
Ale dwie i pół tony, a nie było pryskane, także ja nie, nie wiem, co tu by się działo.
Kurwa, ja cztery mam dwieście.
No bo ty poprzeczniak zrobiłeś, a poprzeczniak, nie ukrywajmy, jest yy, naprawdę yy, spory.
Bo to od sąsiada leciało, od sąsiada leciało tam.
No tak, bo sąsiad jak pryskał, to przez miedzę.
Ej, ale ludzie, patrzcie, jaka tu akcja z kukurydzy będzie.
Tak, tak, tak.
Zobaczcie do przodu, ile silosów. Mm.
Weź to ugniataj.
No.
U.
Weź to zapełnij.
A weź to potem, kurczę, paści!
Taśmociągi, lecimy.
Mikuś, poczekaj, dotnę.
To teraz poczekajcie na mnie.
Ale rogala rąbłem. Co się pindali?
No i potem to będzie musiał kiedyś wykosować. O Boże, jaką mu strzałę pierdolną, nie?
Oh, face snap.
Jak tu długo jest?
Ej, mogłem ja tam skręcić, no nie? Jeszcze.
No i była zwała.
Ale fajnie, jak w ogóle opuścisz header, to ten na obroty wchodzi, nie?
No, ale słychać jak one po
No, no, no.
No.
prostu czuć, że one coś mają do roboty.
Ale nawet... Ale słyszysz, jak wyje, jak dopiero, wiesz, wchodzisz kuna pod ten, pod... On nagarniał sobie, no nie?
Zbożem.
Pod zbożem.
No. Jak wciągną dopiero w sznekę.
Dopiero wtedy taki...
Szneka? Co to jest szneka?
Szmek.
Szneka to masz jak header ci wciąga i to co przyczepiasz, co nie?
Nawija ten... Ten ślimak.
Mhm.
Jak header przyczepisz, to jak header jest odczepiony, to sznekę widzisz.
A to nie jest gardziel?
Ty, a co chwilę jak ten ciągnik tak syczy. Czy to prasa?
Nie wiem.
Może to ptak?
Znaczy, cho chodzi ci o te takie, masz takie jakby to ci powiedzieć, to do środka co wgarniasz i do tego.
No takie listwy idą w poprzek i wciągają.
No, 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 no.
No to jest szneka cała.
Tak, tak, tak. No.
Kiełpik.
Tak.
A nic. Kaziu, bo ja tutaj nie mogę dalej pojechać.
Znaczy...
Ale gdzie zginęła słoma, ej?
Wy jedźcie, jedźcie, jak wy robicie się dodacie.
Zapchałeś. Czekaj, się wpierdolę lufty, poczekaj, czekaj, czekaj.
Dla mnie masz styla. Zdążysz?
Jadź, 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 ogień, wisnę.
No dobra.
Ale mnie... No patrz, tu w tym narożniku słomy nie ma, co jest?
Byłaby, tylko ja się zatrzymałem.
No nie, może się zapchała ci.
Lufty, ty widzisz tu słomę, gdzie jesteśmy? Nie.
Nie.
Może się przypchało, zaraz pizgnie.
No, może wiesz, no, zaraz piznę jakąś kupą.
Tak, zobacz, że teraz w ogóle nie będzie słomy. Co ty robisz, Kazimierz?
Nie, zobacz.
No bo za daleko opuściłem. A ten narożnik jest coś strafiony. Patrz, ej, u mnie wcale nie leci.
Jak mi się wysypiemy? U mnie leci.
U mnie też.
Masa jakieś
Poczekaj, może wyłączę
To nie wiem.
kombajny, kurde.
kombajn i włączę jeszcze raz.
Jedź, jedź. Zapchało ci się, wysiądź.
Jedź, zaraz się pojawi. No, Kaziu, weź.
Ej, ja, te, ja też przepuszczam.
Heh.
Luftiego przecież ładnie leci.
Tak, leciało chyba.
Ej, ale...
Leciało.
Co jest?
Kaziu, popsułeś.
Popsuta?
Jak zawsze.
Tak. Pole popsute.
Zobacz, mi to chociaż kupę wysra, jak jakąś się zapcha.
Poczekaj mi, poczekaj ten Lufty.
To jeszcze mi jaka robi.
A ile tam procent macie?
Nie, niech wyrzuci z tyłu wszystko.
No właśnie, możesz podjeżdżać, ty.
Dobra, to zajadę do końca i podjeżdżam.
Będzie miał.
No Kaziu, jeden przejazd to cię mnie zbawi, no.
Ale nie, sam fakt, że...
Nie będzie sypało w ogóle.
Dwa przejazdy słomy nie ma. <laughs> Lufty, proste. A poczekaj.
O Jezu, zobacz, zobacz teraz u mnie, zobacz teraz u mnie, ty.
Heh.
Ej, kierownik!
E, dobra,
Co?
Jedź potem pier pierwszy przejazd.
sypie, Lufty może sypać to.
To? O.
Pierwszy przejazd, potem weź, teraz jadę.
Dobra.
Pa, idzie.
<laughs> Kurwa, jakby to z przyczepę wykipował, ty.
Ty, jakby, jakbyś zatwardzenia dostał.
Jedź potem.
I teraz by tak puściło ci zwieracze.
Ale nie, no faktycznie czasami mogą się kombajny z deszka przypchać, no ale... E, Kiełpik, tak szczerze, to mogłeś jechać do końca, chyba że Miki ile masz?
Co?
To mówisz, że podjeżdżasz.
Jechałem dziewięćdziesiąt.
Aha, to nie dojedzie.
Nie dojedziesz.
Znowu wypierdzielił srakę. Nie, ja, ja się nie patrzę do siebie do tyłu, bo jak ja też piznę takiego kloca, to...
Nie, nie, nie. Na razie, na razie leci.
<laughs>
<laughs> O, już nie leci. Uhu.
Oj, ty nie ma słomy.
No to powinno gdzieś walnąć, tak jak Mikiemu.
Ale Luftiemu też nie ma, u Luftiego tak jak kupił
Czekaj, czekaj. Nie, nie, w ogóle ci nie wali.
O, jest, patrz.
O!
kawałek tylko.
Ej, ja teraz też. Znaczy jak równo.
Zaraz ci wywali.
A Lufty, ja też chcę, ja też chcę.
Ale zobacz, tu jakiś skos wychodzi w ogóle, widzisz?
No. I teraz pójdzie.
Patrz, trzy, dwa, jeden, zero. Pali ci. Powinno już.
E, nie.
Zobacz te kółko u mnie.
Ajo!
Jest, ty, tu jest jakiś skos.
Poszło.
Mapa coś jest niedopracowana.
Ty! Zrobili jak w burakach liście by wywalał.
Bez jaj.
Ale nie, mapa jest coś niedopracowana, bo...
Poczekaj, czekaj Kaziu, bo musi Kiełpik podjechać trochę mnie
Mhm.
Pa.
odsypać.
O, patrz.
Kiełpik podjedź. Bo chociaż trochę odsypiłem, potem się wysypiemy w szlaku, tylko tyle, żebym dojechał do końca.
Nie, ja w miejscu nie stoję, bo...
No.
A jaka górka tam w ogóle, jak ćwinkiem jest teraz normalnie.
Dobra, bo trzeba dojedziemy do końca i się wysypiemy już elegancko.
No to przecież od nas już może odbierać na bieżąco.
No tak, ale mówię, że ja, bo ja wysypałem tylko dziesięć procent, nie?
Mhm.
Wy macie styla.
No, kiełpik bliżej.
Freestyla, waka waka waka.
Krótka ta rółka.
No krótko, blisko musisz podjeżdżać, ja pierdzielę.
Znowu żeś klo klocka wypuścił.
Cześć, stój!
Kiełpik, dawaj.
Dobra, wy przejedźcie poprzeczniak, a ja już jadę sobie tam i Kiełpik będziemy w biegu jechać.
Dobra, ustań się już.
To jedź, Kaziu, ja sam może polecę poprzecznie.
Dawaj kiełpik.
Freestyla, waka waka po.
Dawaj kiełpik, najwyżej w locie mnie odbierzesz jeszcze. Nie wiem ile mam procent. A, siedemset czterdzieści kilo, dawaj.
To nie opłaca się.
To dawaj do mnie, bo ja mam dziewięćdziesiąt siedem procent, co?
No siedem siedem, ale chyba dam radę.
No to Łaj, się wkręcił na obroty.
No ale fajnie wchodzi na obroty, no nie?
Leć kiełpik do Mikiego już. Nie zostaw. Miki stuwa? Nie?
Nie.
Aha, po prostu nie chcesz, żeby się, że tak powiem, zatrzymał z ten...
No. Tak.
Kombajn. No dobra.
Tak.
Tak trochę niemiło Luftiego zostawiliśmy, no ale...
No ale dobrze, dobrze idzie.
Tak, tak po chamsku bym rzekł wręcz, wiesz, Kaziu, ty w ogóle nie masz.
Je, jestem, jestem jedynakiem, to dam radę, dam radę.
Ej, belka Miki.
Jadź. Nigdzie nie widzi.
Wyrobisz się. Ale w ogóle słabo oddaje. Przecież na tamtym serwerze, co graliśmy poprzednio, to słoma strzelała, że tak powiem, z prasy.
Ty gadasz coś.
Ile Miki masz?
Jeszcze.
Czy mi się wydaje, czy ty kiełpik pchasz belkę?
Zamknij się, dobra, Kiełpik starszy.
Cicho.
Kiełpik od razu wyhamowywuj na mnie.
Do, do Luftiego teraz, Kiełpik.
Kiełpik po prostu chciał belkę zapchać, żeby była bliżej koleżanki tutaj, żeby smutno nie było.
No właśnie. Tak jak Lufty.
No, a nie, kurde.
Dziękuję, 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 że o mnie się martwicie.
Ale fajnie wygląda to tak, z Mikusiem sobie popierdzielam jeden za drugim.
Dziękuję.
Dojedziesz Miki do mnie?
W sumie to pole nawet, nawet szybko
Znaczy Lufty.
Co?
leci.
Dojedziesz?
Naokoło.
Dojadę, dojadę na spokojnie.
Pięknie.
Tylko chyba jeszcze bliżej by się stał.
Co bliżej?
Dobra, się zaraz ten.
A dużo kiełpik tam już masz?
No, szesnaście ton.
Przyczepa mieści?
trzydzieści dwa.
No to połowa. No to już ci powiem.
trzydzieści dwa tysiące litrów.
To jakby nie patrzeć, to już trochę tam nasypało się, ze dwie przyczepy tu będą.
Ale Lufty jak się wysypie, to będzie, wiesz, trochę więcej.
No wiadomo, no.
Już mam dwadzieścia.
To jak będziesz jechał wysypywać, to się tepniemy, zobaczymy jak to poleci w ogóle. Gdzie.
Mhm.
Ok.
Bo tego jestem akurat bardzo ciekawy. Najwyżej zasypię.
Albo jakby jeszcze chciał, to sam sobie polecisz.
Nie no, pojedziesz najwyżej. W tym czasie my sobie pomucimy jeszcze troszkę.
Dobra.
Wtedy pojedziesz wysypać. To jak będziesz sypać miał, to się tepniemy wtedy do ciebie i tyle.
Zero.
To możesz podjechać.
Kazik do ciebie czy nie?
No możesz podjechać, mam trzy tony. Jak dojedziesz, będziesz zapnął.
Dobra, to umucisz.
No to prasuj sobie najwyżej jeszcze teraz. Jak coś będziemy mieli więcej, to będziemy wołać.
Ok.
Otóż to.
<clears throat> Kiełpik, weź teraz jak tam skończyłeś, do końca dojechałeś. Weź jedź od drugiej strony i wjedź w te duże kubki.
No.
Akurat jak tam będziemy jechać, ja jestem tego ciekawy, jak to będzie w ogóle szło.
Dobra.
A tu prasa strzeli.
Ta.
<laughs> Koniec gry.
No. Ten jak gumka na kazie zaganiaczu, kiedy podczas stosunków nie masz.
Został... Ej, ej, a tu takie wys...
Zamknij się, kretynie.
Ej, a tu takie, takie wyskoczy, że ten, że ten.
Mhm.
Zabiła cię prasa. Koniec gry.
Game over.
Game over!
Ale pierwszy raz by chyba przegrał we farmingu ktoś.
Game over.
O Boże.
Ale da radę przegrać w ogóle? Da radę chyba zbankrutować.
I, i, i czemu kiełpik akurat to by był tu?
No właśnie. Dlaczego ja?
Ej, bo nie da rady przegrać, jedynie zbankrutować.
Ale coś dla bankructwa.
No to, że...
Sprzedajesz wszystko, znowu kasę masz.
W sumie. Ale... No nie wiem, możliwe.
W ogóle to jest gra, w której się nie przegrywa.
Nie. To można grać i grać i rozwijać.
Ty, <laughs> jak wyskakuje na tych kubkach.
O, zaraz będziemy w pobliżu, to się zobaczy to. Bo to jest naprawdę porażka.
Kiełpik, ogień, ogień, ale tu normalnie samo leci już.
No to normalnie. To znaczy Mikuś poczekaj, bo to... Aha, tu faktycznie, ale tam ciekawe czy te pasy co przechodzą po skosie, to one nie... O, mi przestało lecieć leci znowu.
To jest.
No raczej przez całe pole nie mogło iść, bo by, byśmy po drugiej stronie mieli.
Dobra, to jak kiełpik jak się wbije w to przyczep. O!
Powoli, kiełpik!
Panie Kiełpik, nie sprasowałeś.
Wow! Zepchało się.
Doprasuj to, weź doprasuj to, ej.
No zawróć!
No mówię, zawrócę, panie.
No z taką pizdę będzie zostaw się.
Weź to się wpierdziel, ale powoli.
Nie denerwuj się, byczku.
Ale ladży tu coś.
Czekaj, ja muszę zobaczyć.
No bo ja mnie przycięło nawet.
No właśnie.
Czekaj, zobaczymy jak on to wjadzie.
Stój, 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 powoli. Pa!
Opa.
Dwie belki praktycznie. Jeszcze mu zostało trochę. Ale ci Miki słychać, jak... Jak ktoś w tym momencie, jak ktoś ogląda na dwóch słuchawkach, to na pewno to słyszy, jak to było.
A co?
No bo akurat szedłem i na lewą słuchawkę miałem, jak ruszałeś, że było takie zajebiste, takie i dopiero idzie.
A.
Kurde, jak to puczy fajnie. Dobra, Kiełpik, weź podjeżdżaj.
A tu ile słomy nie ma.
Słyszysz? Weź podjeżdżaj pod rury.
Już dojeżdżam do końca i idę.
I wtedy ten... Yy, będziemy...
Co to?
<laughs> Ja nie kłam, nie kłam, ja wiem u kogo to.
Przyjedź.
No.
<laughs> Miki ten telefon ma w ręku
Pewnie Miki.
To ja mi słoma nie leci pół kilometra, ty.
pewnie przyklął. Było Mikuś słychać, bo teraz o Blue Yetiego, jak pukłeś o biurko, to było słychać jak Blue Yeti z sztuk.
O, no, o zobacz, ty!
A, szczegóły.
Jaką...
Bułę wypuścił.
O, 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 Kaźmierz też walnie.
Kaźmierz też wypuścił.
<laughs>
Heh.
No trudno.
Oj, Kaziu, na odcinku tak niekulturalnie. Aj, ty głupi ty.
Patrz, ja nie dałem rady.
Co, wysrać głupki?
No dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze może.
Jeszcze masz czas.
Weź y, tego Sprite'a i bananami popij. O Jezu, odwrotnie.
Ty, ty coś nie, nie chcesz przepuścić.
Banany i Sprite'a.
A no nic nie leci.
Wysypuj się tu, Miki.
Ej, no zapchało się, u mnie leci normalnie.
Taki ka... Ty no nie wiem, mordo. Ja no nawet próbuję prawo, lewo, to nic nie daje, żeby...
Diba dudaj, diba dudaj.
Ej, też mi nie leci już.
No i chuj, poszła słoma, odpierdolił kombajn, głodny był.
Taka fajna mapa miała być.
Głodny
Miała być.
Heh.
kombajn. O Boże!
<laughs>
<laughs> Człowiek jak mnie wyrzuciło do góry, to...
Poczekaj, ja muszę zdjęcie tego zrobić.
Pełno, ej.
Kurwa!
Pełno masz?
Pełno, pełno.
Lufty, jadź do przodu, jadź.
Jadę, jadę.
Jak ci się skończy i skręć.
Drugim wam przyjechać, czy nie?
Lufty, jak ci to pizgnie z tyłka, to...
Nie.
Poczekaj chwilę. Weź tu, Kaziu, tyłem podjazd pod to.
Nie, jedź na farmę. Ale będę miał miniaturkę.
Ja ci tu ustanę jeszcze.
Nie, ale nie, trochę do przodu, do przodu daj.
Jak...
Dobra, nie, kurwa mać ty. To do tyłu daj.
Ej, w ogóle mi nie wysypało.
Dobra, dobra.
Poczekaj, Lufty, nic straconego.
Nie, w ogóle nie leci, bo już lecę kolejny przejazd i...
Dobra.
Dobra, Kiełpik, jedź na farmę.
Już.
My tutaj jeszcze kawałek pojedziemy.
A nie, ty, poczekaj. Dobra, to ja, ja, ja potem podjadę, bo mi to zrobiłem zdjęcie.
Ty jak to tą kubkę przyczepą ten najechałem, jak mnie rzuciło. Ciągnik cały aż.
Jak Luftiemu pierdzielnie. Spierdzielłeś już, nie?
Luftiemu nie wywaliło sumy, nie wiem.
Nie, mi nie wywaliło.
To jest dziwne.
Coś na tej mapie jest ten trigger mapy. Eee, słomy.
Coś trigger mapy, coś pola są nie tak.
Nie, mi się wydaje, że tam, tam gdzieś kurna Kiełpik coś tam swoje dwa grosze wsadził.
Ale... Powiem wam tak, to akurat ze słomą jest problem, ale mnie to najbardziej ciekawi akcja kukurydza, buraki, ee, takie rzeczy.
A wy słodki nam przywiozą?
Jak cukrownia przetworzy, to tak.
O, Kaziu znowu ci się zapchało.
No właśnie czekam, kiedy walnie.
<laughs>
Jak pierdzielnie to...
Kto większego, panowie, kto większego?
Ale bym się śmiał, jakby mnie przewaliło do góry nogami, ty.
Jest.
Nie, ej.
Ale...
Dobra, wjechałem na formę.
Shit.
Tu się tego nie
A
Oho.
wysypie. Tu, tu jest waga chyba, nie?
słuchaj, to trzeba trafić w te, w rzędy takie, słyszysz?
A?
To trzeba trafić w takie rzędy, Mikuś.
Ja nie wiem jakie więc.
No masz po prostu jak gdyby szlaczki, na których ci sypie, jak jedziesz za bardzo w bok, to nie sypie ci wcale.
Mhm.
Tak jest.
Dobra, gdzie to się wysypuje?
Co?
Czekaj, czekaj, tepniemy się może tam.
Tam przy binach, no.
Chodźcie wszyscy.
No to poczekaj, dojadę tam do ciebie, Lufty, stój. I Miki najwyżej dojadź tutaj też.
Złapamy się teraz tak, czy co?
No ja wysiądę.
To znaczy dojedź tu jeszcze do tego.
Ej, jaka kubka mi się zrobiła?
Dawajcie.
Nie.
To już dojadę.
O, jestem Kiełpika.
O.
Tak.
Daj Kiełpik, ja pojadę.
No jadź, ale gdzie to?
No.
Miki jaki zamyślony, jak ci tam zboże się sypie w środku.
Ty, jak ty dziewięć na godzinę jechałeś, tak?
Nie.
Ja dziewięć na godzinę jadę.
Ej, daj, dajcie mi się tepnąć.
No bo tempomat jest.
Dlaczego?
Ja, no to tepnij się, tam przecież masz fendy.
No.
A, ustawione miałem pod ten, jak podjeżdżałem.
Chyba, że chcesz, to, to zejdę.
Tam jesteście. A, taki kawał muszę biec.
Będę sypał, uwaga.
To niech ci Lufty wyjdzie.
Poczekaj!
No nie syp, poczekaj.
Dobrze.
No bo nie chciałeś wysiąść, a ja muszę biec.
O, czekaj, wysi- wysiadam.
Wyjdź.
A, tepnijcie
Co?
I se wysyp Kaźmierz.
się.
No ale gdzie to poleci?
No to, to jest pytanie.
Nie, nie no, syp Lufty, syp, normalnie.
Normalnie, koleś.
Dobra, w poszukiwaniu ziarek.
Weź jaj, ty poczekaj.
Poczekaj, Lufty. Nie syp.
Ja... No, Kiełpik, siadaj tam! Szybko!
Nie syp, nie syp, nie syp. Chwilę, chcę zobaczyć, gdzie to spadło w ogóle.
No aha, wszystko się już wysypało. <laughs>
Może do papai.
Ja
Kurde, ej.
To ja to nie.
jestem w patacie i nie ma w patacie.
Tu jest soja. Paja.
Majze to będzie kukurydza.
Paja nie ma.
Nie ma?
Masło coś? Nie.
Ej, nie ma nigdzie.
No co ty gadasz?
Ej, no gdzie to zginęło?
Ukradli.
Chyba że to po prostu wieża się tu ekipuje samemu. Ale no to nie powinno tak być, co nie?
No ale może nie, po prostu może tylko magazyn jest taki, że wiesz, że
No nie wiem.
To czego to połączenie?
samemu się...
A to gdzie teraz magazyny wysypię sobie? Na przyczepę?
A tam nie ma jakiejś lufy, co by ten?
No nie ma. Ej, <laughs> jakieś aluzje?
Po wojaku czy co?
No, już, dobra.
A z drugiej strony byłeś Kaziu tej kolzy, tam od tamtej?
No właśnie teraz wchodzę w środek i się podnoszę na kamerze i przeglądam przez mury.
No tu możesz wysypać normalnie, przecież tu masz sypacz. No.
No to we- weź... A, tam jest, tak?
No tutaj jest, tak.
Tu jest, tutaj, gdzie przeszłeś?
Gdzie?
Tak. To po prostu są magazyny takie
To jest do sypania z tego, z magazynu.
Ale gdzie
i tyle,
No zaraz spróbujemy
Miki?
nic więcej.
trika jednego, czekaj. Ja mam pomysł.
No to podjadź pod silo i prawo i napełnij.
Tutaj podjedź.
Ale gdzie Mikuś mówisz, że jest syp?
Tu można sypać pewnie.
Tu jest normalnie kadziu obok silosu.
No.
To ja ślepy jestem.
No na przykład...
I co, możesz?
Mogę, mogę normalnie.
Miki, podskocz, bo cię nie widzę. No i gdzie jest syp?
Hop, hop, hop.
Tutaj.
No tutaj masz lufę, patrz, gdzie się lufki sypie.
No tak, no sypie, no i?
Właśnie.
No no to <laughs> ja pierdolę, no to przecież tylko...
<laughs>
No ale mi chodzi do silosów, ej.
Jezu. Ale Boże, ja mówię o tym takim sypie kaziu zwykłym.
A.
Ej, no miało się sypać, bo to pisało tak po, przy, przy mapie.
No może to tylko pewne uprawy się tylko kaziu.
Czekaj, zaraz spróbujemy.
No chyba, że po prostu możesz tam wjechać i...
No właśnie tak spróbuję.
Albo wyskoczy ci, że tego tu nie przyjmujemy i musisz jechać tam, gdzie pszenicę przy... Albo wiesz po prostu.
Weź tu pszenicę znajdź.
No nieważne. Wjeżdżaj do Trigo. Wjedź tam.
Trivago.
Trivago. Trigo, Trivago to jest kurde...
Trivago to bank chyba.
Nie... Wycieczki.
To gdzie?
Czy co?
To ten.
A to wycieczki, no.
To ten, a
Nie zapłacili mi za tą reklamę. <laughs>
Heh.
Chuja.
Nie piszę nic.
A to normalnie wysyp.
No, a weź, no to samemu syp.
Czekaj.
Ale cofnij jeszcze, mistrz.
No już, nie będzie. Aha.
A, koniec.
No i tyle, no, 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 no i wysypałeś, no, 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 no.
No syp i pojeżdżać musisz. Albo cofnij na te, w te ziarka teraz.
Chyba Kaziu mąkę chce zrobić.
O.
<laughs>
Czemu to się nie sypie?
W ogóle się nie sypie.
Chyba posrał to.
Ej, kto mnie wygonił za ten?
<gasps> Opuść!
Boże! Kurwa, kurde,
Nie no, trzeba, trzeba będzie wziąć później szypę do tamtego podpiąć i to wpychać do góry.
Siłownik! Siłownik taki silny. No. Myślę.
No.
No trudno, tak będziemy sobie radzić. Także w tym odcineczku, ludzie, to jest na tyle. Dzięki za oglądanko, trzymajcie się do następnego. Sieman!
Bajo,
No elo.
Cześć.
bajo, bajo, bajo.